Witam Was, kochani, bardzo serdecznie na naszym kolejnym spotkaniu. Moi drodzy, dzisiaj chciałabym zaprosić na odcinek wszystkie te osoby, które bardzo mocno zastanawiają się nad tym, jak zostawić ten tak zwany etat, albo jak się przebranżowić na pracę, na zawód, który według ich odczucia dzisiejszego daje im radość, daje im szczęście. Wiem, co to jest za rodzaj rozkminki w nas i dzisiaj chciałabym wnieść takie fajne rozwiązanie, fajną radę dla Was. Jeżeli jesteście zainteresowani, no to zostańcie. Moi kochani, z racji tego, że y, otwiera się u nas bardzo mocno teraz ten, ta przestrzeń serca, no to w pewnym czasie niektórzy, nie mówię, że wszyscy, ale większość osób, która już jest na jakiejś ścieżce zawodowej, w pewnym momencie odkrywa, że tak do końca to nie jest to, co one chcą robić. Wyuczyły się, potrafią to, może nawet mają z tego fajne pieniądze, ale gdzieś tam budzi się w nich taka iskierka, że nie daje im to jednak takiej satysfakcji, że to nie tylko o to tutaj w tym chodzi. Dlatego też bardzo dużo osób przebranżawia się, dużo osób rozwija się, dużo osób e, robi sobie różne kursy, szuka, poszukuje tej swojej, e, mówi się często niszy, ale po prostu chodzi o to, żeby one mm, znalazły swój kawałek chleba. To, co, czym będą się karmić, to jednocześnie będzie karmić je, ale i też karmić innych. I ja dzisiaj chciałabym e, zwrócić Wam uwagę na coś bardzo, bardzo ważnego. Coś, co e, wpędziło mnie w, w nie lada poczucie takiej frustracji, nawet czasami jakiejś depresji, e, a co było niepotrzebne i mogłabym Was uchronić poniekąd przed wpadnięciem właśnie w taką pułapkę, ale i też dać taką cenną radę, co robić zamiast właśnie takich dziwnych, różnych kroków. Czyli pierwsza sprawa jest to, że na pewno, jeżeli mnie słuchasz, to na pewno już masz coś takiego, co rozpala Twoje serce, co wzbudza w, w Tobie entuzjazm, co chciałbyś, chciałabyś robić po prostu od rana do wieczora, nawet na początku nawet nie chcesz za to brać pieniędzy. Bardzo często jest to właśnie coś, co robiąc, mm, tracisz poczucie czasu, w ogóle nie czujesz zmęczenia. No mówię, chcesz to nawet charytatywnie robić. Jest to takie, jakieś, czujesz takie turbo doładowanie, czyli poniekąd wydatkujesz energię na coś, tak? Dzielisz się może wiedzą, może jakimś swoim fachem, robiąc jakieś, wykonując jakieś rzeczy na przykład manualne, ale czujesz się po zrobieniu tego, po daniu tej usługi, po podzieleniu się z kimś, to mówię wiedzą, czy, czy, czy czymś takim technicznym, po prostu czujesz się doładowany energetycznie. Nie masz poczucia takiego straconego czasu. No, myślę, że to już czujesz w sercu.
I bardzo często to, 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 to pragnienie, inaczej, ten mm, impuls, że no może niekoniecznie jesteśmy w miejscu, w którym jesteśmy, w którym chcielibyśmy być i w którym to nasze marzenie może się spełnić. Bardzo często ten impuls dochodzi do nas właśnie wtedy, kiedy jesteśmy właśnie w takim jakimś całkiem odjechanym miejscu, albo w jakimś miejscu, które uważamy, że my w tym miejscu nie jesteśmy w stanie się realizować, wykonywać tego naszego mm, od serca zlecenia takiego od Boga. I to jest też takie frustrujące. Natomiast jest w tym pewne błogosławieństwo. Ja muszę Wam powiedzieć, że kiedy do mnie dotarło, że no kurde, nie za bardzo, tu gdzie jestem mogę robić to, co chciałabym godzinami robić, to bardzo mocno chciałam wyszarpać się z tego miejsca. Dwoiłam się, troiłam, wydatkowałam energię na rzeczy, które nie przynosiły niemalże żadnych rezultatów. Wydawałam pieniądze, angażowałam swój czas, koszt, denerwowałam się bardzo, jak coś nie wychodziło. I mm, kiedy podjęłam taki drastyczny krok, a to już było po trzech, czterech latach próby wydostania się, wyszarpania się z pewnego miejsca, to po prostu przyszła taka blokada, że zatrzymało mnie to totalnie i okazało się, że ten mój etat, tam, to miejsce, gdzie pracuję, ono mi tak, wiecie, jak to kolokwialnie, uratowało mi tyłek. E, I do czego zmierzam, kochani? Jeżeli jesteś taką osobą, która zebrała już narzędzia jakiegoś rodzaju, tak? Wyedukowała się, przede wszystkim poczuła, co sprawia jej radość, czym, co mogła, czym mogłaby się zajmować wielokrotnie w ciągu dnia. Co jest, co daje satysfakcję w dzieleniu się tym. To po pierwsze. Po drugie, poczyniła już pewne kroki, czyli zebrała jakieś materiały, jakieś narzędzia, zdobyła wiedzę, być może niejednokrotnie jest to bardzo mocno związane z wiedzą, a jeszcze się dzielisz wiedzą, to już w ogóle, albo jakieś techniczne, manualne zdolności. Już trochę tego zdobyłaś. Nie mówię, że wszystko, bo wiecie, wszystko to jest wszystko, <laughs> to jest bardzo dużo. Ale już coś masz, już to czujesz, już wiesz, że mógłbyś tego, czy mogłabyś tym używać, tego używać i by, czułabyś się w tym świetnie. To, yy, a jesteś jednocześnie w takim miejscu, w którym jesteś, w którym widzisz, no typu na przykład mechanik samochodowy odkrywa w sobie yy, jakieś takie coachowe zdolności, coachowe talenty, ludzie zaczynają do niego przychodzić i częściej niż samochody on by naprawiał ludzkie życie, uczestniczył w naprawie ludzkich żyć. I to jest, kochani, piękne, kiedy to się rodzi i Jest taki jeden z takich, jest taki jeden etap takiego zachłyśnięcia się, no to ja wyskakuję stamtąd, wyskakuję na przykład z tego, z tego garażu, wyskakuję z miejsca, w którym z jakiegoś korpo i tak dalej i otwieram własną działalność i nagle będę robić to, co, co, co tam chcę. I są osoby, które tak robią i mają na to przyzwolenie i nie rozjeżdżają się, czyli nie ma potem takiego niemiłego rozczarowania, że one coś rzuciły i to spaliło na panewce, czyli po prostu to nie wyszło. I jest poczucie wtedy takiej porażki. Są takie osoby, które zrobiły taki krok i im to wyszło fantastycznie. Natomiast jest dużo osób, które wzniosły się powyżej jakiegoś lęku, tak, to jest heroiczne, to jest piękne, natomiast zapomniały, że one nie mają za dużo fundamentów. Zrobiły chaotyczny mm, ruch, trochę takiego, jak to się mówi, w głupc, głupca w kartach tarota. Fajnie idzie, tylko nie, taki ruch różnie może się skończyć. I głupiec w kartach tarota akurat ma bardzo dużo, znaczy w tobołku, który niesie ze sobą, ma bardzo dużo narzędzi. Natomiast może być taki moment, że ty jeszcze nie masz tych narzędzi, które potrzebne ci są, żebyś w pełni świetnie pomagowo, że tak powiem, czy jako mag, realizował tą złotą ścieżkę życia. Wydaje ci się, że masz już dużo, ale Bóg wie, że może masz jeszcze za mało. I dlaczego pewne rzeczy się wydarzają? Pewne rzeczy pomimo pewnych jakichś takich wątpliwości właśnie robią taki heroiczny, dziwny krok i rozwalają się na pierwszym zakręcie. To jest ciekawa nauczka. To jest bardzo ciekawa nauczka. I tutaj trzeba sobie to rozważyć właśnie, e, po co to się stało, dlaczego tobie się to wydarzyło. Czy to aby na pewno jest twoja droga? Właśnie, zadaj sobie takie pytanie. Czy to jest na pewno moja droga? Czy ja to na pewno czuję? Czy ja na pewno jestem gotowy, gotowa na to, żeby to robić? Bo powstrzyma nas, to wróć sobie do poprzednich filmów, dlaczego właśnie blokady jakieś się w życiu zdarzają, to tam będziesz to mieć wytłumaczone. Natomiast są takie osoby, które stoją w miejscu teoretycznie, w tym, którym był, by, pracują, powiedzmy, czy niech będzie to ten jakiś tam etat, i one mają takie poczucie frustracji, takie poczucie, mm, kurczę, stoję w miejscu, nic się nie dzieje, inni idą do przodu, a ja tutaj po prostu tracę czas, a mógłbym robić jakieś wielkie rzeczy, albo mogłabym. Yy, I faktycznie można przeciągnąć ten czas, że mamy jakieś zaproszenie od wszechświata, jakieś znaki takie od wszechświata, gdzie zapraszani jesteśmy do różnego rodzaju aktywności tej naszej nowogatunkowej, natomiast nie podejmujemy tego, bo już jesteśmy tak sfrustrowani, że utknęliśmy, że nie ma sensu.
I ta frustracja może nas całkowicie zatrzymać. Natomiast marzenie to, to takie poczucie, że my chcemy być kimś, tak? Takim z powołania wykonującym swoje, swój zawód, tak? Czy pomagającym innym ludziom, to, to marzenie, jeżeli jest w tobie, to należy je podtrzymywać w pewien sposób, pomimo różnych okoliczności życiowych. I teraz ym, i na moim przykładzie właśnie została taka sytuacja mi zrobiona, że ja bardzo szarpałam się, chciałam wyjść yy, bardzo szybko, po prostu nie znienawidziłam miejsca swojej pracy, yy, źle o niej myślałam, wdzięczność tak scedziłam przez, gdzieś tam przez zęby. I sytuacja nastała taka, że właśnie heroicznie mówię, dobra, wychodzę już trzy lata czy cztery lata, zdobywam naukę, edukuję się, wiedzę, wiedzę mam i mówię, nagle zacznę teraz zdobywać ludzi i nie wiadomo co. Nie miałam struktury. A rzuciłam się na tą głęboką wodę, tak troszeczkę w kamizelce ratunkowej, bo na pół etatu, ale kochani, pojawiło się takie zdarzenie losowe, gdzie, którego nie mogłam pominąć e, i po prostu wróciłam na znane mi miejsce pracy. I kochani, to mnie nauczyło bardzo wiele. Po pierwsze pokazało mi, że przez to doświadczenie, które było dla mnie takie dosyć trudne, emocjonalne, które mnie zatrzymało, ja zatrzymałam się również w tym galopie. Potrafiłam sobie wtedy zweryfikować, czy aby na pewno to miejsce, w którym jestem, ten etat, gdzie jestem, czy to aby na pewno jest takie złe miejsce, w którym, w którym, a, które mi szkodzi, w którym ja nie mogę w jakiś sposób realizować siebie. I tu moja pierwsza podpowiadajka. Koniecznie, jeżeli jesteś na drodze jakiejś takiej y, zmiany zawodowej albo w ogóle poszukiwania siebie, ty musisz zrobić sobie te, y, test talentów Gallupa. Chociażby pięć tych pierwszych swoich top pięć. To ci tak pięknie pokaże esencję twojej istoty, że, że szok. Żeby nie być gołosłowną. Ja mam tutaj ze sobą, niedawno otrzymałam e, właśnie taki certyfikat. U mnie tutaj mam wypisane swoje talenty Gallupa, ale i też talenty duchowe. Ja akurat robiłam to u, u takiej pięknej istotki, która się nazywa Taisia Laudy. Jeżeli ktoś będzie potrzebował, to ja bardzo, bardzo zachęcam. Natomiast y, jest też taka sytuacja, że może będziecie ten test zrobić u innych osób, tak? Bo to cenowo wygląda chyba tak samo, natomiast tu ja mam sprawdzone miejsce, więc po prostu taka polecajka. W ogóle teraz się zorientowałam, <laughs> że mam w ogóle filmik, nagrywam w pionie, a nie w poziomie. O, by the way, zostawmy, <laughs> najwidoczniej tak ma być. I teraz po pierwsze to jest to, co koniecznie trzeba zrobić. Dlaczego? Czym mi to pomogło? Kiedy zobaczyłam, jakie mam talenty, czyli jakimi narzędziami posługuję się tutaj ja, Agnieszka, czy dusza Agnieszka zawarta w tym moim ciele, To zobaczyłam, że ja w tym miejscu, w którym jestem, mogę już używać tych talentów i to jest dobre miejsce, takie, takie przedszkole albo taka podstawówka przed wybraniem szkoły średniej. To jest takie na rozkręcenie siebie, na opanowanie tego, na nauczenie się. Natomiast kilka lat temu, kiedy zrobiłam skok na bungee, to yy, zanim mnie to oczywiście powstrzymało, to ja tego nie miałam w sobie, ja tego nie wiedziałam. Kierowałam się chęcią ucieczki, a nie chęcią rozwoju tak naprawdę. I to była już zła, zła pobudka. Więc po pierwsze, bardzo proszę Ciebie, jeżeli teraz naprawdę tego jesteś na tym etapie, to proszę skorzystaj z mojej ścieżki, bo to naprawdę pomaga i to wszystkim to pomaga. Zrób sobie test talentów Gallupa. W komentarzu, jeżeli chcesz, to dopytaj, mówię, to Ci podeślę link, gdzie ja robiłam. Uważam, że to jest fantastyczne miejsce. Druga rzecz, zapamiętaj sobie trzy takie zasady. Te zasady ja sobie yy, yy, znalazłam w takiej fajnej książce, która teraz w zasadzie do mnie przyszła. Jest to książka yy, Jensen Franklin, <laughs> nie umiem tego przeczytać do końca, tego, tego imienia, ale uwierz, że możesz. I tutaj na stronie sto trzydziestej bodajże czwartej, czekajcie, nie, że mnie... sto trzydziestej siódmej zakreśliłam sobie bardzo ważne etapy. Po pierwsze, i to jest moja rada, to jest moja rada e, dla tych, którzy są niecierpliwi. I ja, pamiętajcie, ja jestem, mam dużo ognia w sobie, mm, czyli też e, poniekąd dużo niecierpliwości we mnie. Dlatego też e, trzeba to umieć tego konia e, takiego rozpędzonego po, po, też e, pokierować. Czasami powstrzymać. <laughs> Ale Bóg zatrzymał mnie, bo wiedział, że rozjadę się na zakręcie i zrobię sobie krzywdę. I pierwsza rzecz, kochani, to jest tak, jak zrobisz sobie talenty Gallupa, to zacznij tam, gdzie jesteś. Nie uciekaj gorączkowo, nie próbuj wyszarpać się z jakiegoś miejsca, nie, nie zacznij nienawidzić jakiegoś miejsca. Znając swoje talenty, zacznij pracować z tymi, talent, tymi talentami i z tymi talentami w tym miejscu, gdzie jesteś. I uwierzcie mi, ja, ja jak zobaczyłam sobie, gdzie ja jestem, jakie ja mam talenty, to ja mówię, matko, to jest, no, gdzie ja po prostu tutaj w handlu, a ja po prostu takie rzeczy mam. Handel, dla mnie apteka to jest handel poniekąd. Ja mówię, jakim sposobem ja mogę realizować swoje talenty, które są bardzo takie bliskie, serdeczne, empatyczne, a nie jakieś tam po prostu sprzedawanie jakiejś chemii, prawda?
I jednak da się, da się. Co wtedy przychodzi? Przychodzi spokój. Przychodzi w, w tobie spokój. Nie chcesz gorączkowo wydostać się z jakiegoś miejsca. Akceptujesz to, że jesteś tu, gdzie jesteś, a tym bardziej mając takie doświadczenie, gdzie, że ja chciałam uciec, a mnie zatrzymało w tym miejscu, no to już miałam takie naprawdę milion procent, że Wszechświat, Bóg chce mnie zatrzymać w tym miejscu. Z jakichś powodów. Już coraz bardziej po w sumie trzech latach rozumiem, dlaczego mnie tam zatrzymało. Więc zacznij, mając, nie tracąc swojego marzenia o tym, kim chcesz być, co chcesz robić, nie trać tego marzenia. Miej je cały czas. Nawet tutaj autor fajnie pisze, napisz sobie to marzenie, nawet jeśli ono jest ogromne, bo chcesz być prezydentem, a pracujesz w garażu, czy gdzieś tam, nie wiem, jesteś stolarzem, czy, czy mechanikiem samochodowym, cokolwiek to jest, obojętne, to kurczę, zapi- miej to w sercu, ale i możesz sobie też to napisać gdzieś na kartce, żeby to nie uciekło. I zacznij, zobacz, jakie narzędzia dał Ci Bóg właśnie dzięki zrobieniu tego, temu, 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 te, tego testu. Dzięki zrobieniu tego testu. <laughs> Zobacz, jakie masz talenty i już gwarantuję Ci, w tym miejscu, w którym jesteś, już możesz zacząć praktykować, ćwiczyć się w tym. Drugie, użyj tego, co masz. To też oczywiście mówię o talentach, czyli to, co masz, już możesz używać. Zgromadzona wiedza, zgromadzone doświadczenie, coś, czego się nauczyłeś, coś, co może praktykujesz sam w domu. Gdzieś ktoś może cię czegoś nauczył. I zrób to, co możesz. Tak? Nie, nie da się, kochani, e, wskoczyć do Morza Bałtyckiego, będąc w górach w Zakopanem. No nie da się. Ale będąc w Zakopanem, możesz e, wyobrażać sobie, jak pływasz w wodzie, co tam robisz, jak to wszystko u Ciebie jest. Więc to się wszystko da zrobić. Sekundkę. O, przepraszam, musiałam na chwilkę zrobić pauzę. Więc y, powtarzam, zacznij tam, gdzie jesteś. Nie szarp się. Zacznij używać tego, co już masz, bo zobaczcie, co się dzieje. Jeśli my się przebranżawiamy, niech to, niech to spłycę to do takiego poziomu. Jeśli my się przebranżawiamy, no to moi drodzy, my musimy... Pamiętacie, jak przyszliście pierwszy raz do swojej pracy? Nie pamiętam, jak ja po studiach przyszłam do apteki, ja nic nie wiedziałam, po prostu byłam, musiałam się douczać, tak? I zanim poczułam w ogóle jakąś y, sprawczość w tym temacie, że jestem dobra w tym, że to mnie, że to służy ludziom dobrze, tak na, na, na wiele procent, na wiele dziesiąt procent, no to minęło, myślę, przy, przypuszczam, że za dwa trzy lata. Więc jeśli ty teraz wchodzisz w coś zupełnie nowego, na przykład z manuala w, w jakąś psychologię, wow, kurde, to nie wymagaj od siebie za dużo. Nie bądź heroicznym, rozkrzyczanym dzieckiem, które po prostu mówi, ja chcę, ja chcę, bo tu mi jest źle, tak?
Nie o to nam w życiu chodzi. A my często tak chcemy, tylko mieć szybką gratyfikację. Wow, odkryłam w sobie powołanie. Wow, odkryłem w sobie. To ja teraz będę to robił, to ja się zwalnię. Nie rób tego. <laughs> No chyba że naprawdę wszystkie znaki na niebie i na ziemi wskazują, że to jest dla Ciebie dobre na dziś dzień i masz ku temu fajne, solidne podstawy, ale jeżeli Ty musisz, chcesz tą zmianę wywołać i to się dzieje tak, wiecie, tak, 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 to się dzieje tak na siłę, to jest takie wymuszone. Jezus, ja pamiętam, ile ja energii straciłam na pewne czynności, które w ogóle nie były potrzebne. I dalej nie wiem, czy to będzie w ogóle kiedykolwiek potrzebne. Te nasionka, które tam siałam, to możliwe, że one padły na nieurodzajną ziemię albo na po prostu to stracona energia i czas. Nie wiem, czas pokaże. Zaakceptuj to miejsce, w którym jesteś. Używaj tego, co masz, czyli tej wiedzy, którą zgromadziłeś, tego talentu, który może gdzieś podpatrzyłaś, tak? Może tej, tego, czego się nauczyłeś, nauczyłaś. Nie będziesz perfekcyjnie przygotowany. Nigdy nie jesteśmy perfekcyjnie przygotowani, bo jest też coś takiego, że zacznij robić, no bo inaczej nigdy, nigdy niczego nie zrobisz. Ale kochani, jeżeli my żyjemy w świecie, który jest też finansowy, gdzie nasze bezpieczeństwo również jest zależne od finansów, no to poniekąd, no na pewno jest tak w dużym zakresie. Nie masz partnera, który powie, kochanie, kochana, le, siedź w domu, a jeszcze ci dopłacę do tego gabinetu, jeszcze ci tu zrobię jakąś twoją, kupię ci tam stół do masażu, albo nie wiem, kupię ci te garnitury za miliony, te kamery za dwadzieścia milionów i tak dalej. Jeżeli tego nie masz, no to musisz i nie masz na przykład swoich oszczędności, no to kurde, to jest w ogóle crazy, nie? <laughs> Ale to pragnienie tak cię ciągnie, a jeszcze chęć ucieczki od czegoś tak cię ciągnie. Spokojnie. Easy. <laughs> Naprawdę spokojnie. Więc myślę, że to są naprawdę święte słowa. Zacznij tam, gdzie jesteś, zacznij używać tego, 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 co masz i jak umiesz tego używać, bo w praktyce ty dojdziesz do tego, jak to jest. Ja y, pamiętam, ile błędów popełniłam na tej mojej nowej ścieżce zawodowej, y, tym, w tym moim marzeniu, które jeszcze do końca się nie zrealizowało. Jak widzicie, to trwa trochę lat w moim przypadku, ale wierzę, że za każdym tym momentem, gdzie zostałam zatrzymana, przyszła bardzo taka lekcja poznania siebie. I tego Wam życzę, żebyście właśnie ten czas przeznaczyli na ćwiczenie, na sprawdzanie siebie, na czucie siebie i na rozpracowywanie siebie tego, kim Wy tak naprawdę jesteście. Bo najwidoczniej nie jesteś jeszcze gotowy, gotowa w całości. Nam się wydaje, że my jesteśmy, ale zaufajmy, nie jesteśmy czasami.
Chociaż ego by bardzo chciało, ale nie jesteśmy często, jak nas wstrzymuje gdzieś coś. I to jest akurat taka intencja siły światła, że nas wstrzymuje, bo byśmy się rozklekotali, rozlecieli, nie pozbierali, albo to, co byśmy zrobili, nie byłoby tak dobrej jakości, jak sobie tam Bóg wyobraża, że, że my możemy to dać. Więc z pokorą akceptujemy, działamy, nie tracimy z oczu naszego marzenia. Jeśli pojawią się jakieś znaki, okej, tutaj ktoś ci coś zaproponuje, to się pojawia się jakaś szansa, ale nie każe ci dorzucać wszystkiego i nagle w trzy sekundy, to próbuj, testuj się, powiedz okej, tak, tak, nie straciłem tego, nie straciłam tego z mojego serca, to dalej jest. I tego Wam, kochani, życzę. Odwagi, ale nie szaleńczego heroizmu, bo to tak fajnie brzmi, ale to tak potem się kończy często upadkiem z konia. <laughs> I, i takiego pielęgnowania w sercu, marzenia, które być może jest ogromne dzisiaj. Ja mam ogromne marzenie w sercu i ono też potrafi przytłoczyć, ale ono jest. Mam wsparcie, ale nie cisnę tego, bo wiem, że przyjdzie odpowiednie miejsce, czas, kiedy ja będę na to naprawdę już gotowa. A może potrzebuję jeszcze zdobyć więcej narzędzi, jeszcze bardziej się u- nauczyć nimi obracać, używać ich, żeby kogoś nie skrzywdzić, może nie zranić, może czegoś jeszcze po prostu nie wiem. A ego myśli, że już przeczytało tyle książek, to już wszystko wie. <laughs> Akurat taki mój przypadek. Dziękuję Wam, kochani, za dzisiejsze spotkanie. Sorry, że to tak, nie wiem, jak mi się uda odwrócić to przy obróbce filmu, to odwrócę to w poziom, ale nie wiem, czy to się uda. <laughs> Zobaczymy. Dzięki i całuski. Niech Wam to wszystko służy. A jeżeli potrzebujecie jakichś wskazówek, jak coś chcecie dopytać, bo coś było nieprecyzyjnie może powiedziane, albo coś za szybko, to w komentarzu pytajcie. Papatki.